No, witamy, witamy. Rozłożyliśmy się. Po dłuższym. Ja mam taki akumulator. Tak to wygląda. Tu jest antenka.
Dobra, minus to obojętnie gdzie, nie?
Taka. Kolega Maniek rozpina, czyli podpina sobie po prostu zasilanie i zaraz będzie nadawał. Tam jest jego antena.
Minus to obojętnie gdzie, nie?
No, na masy, do masy wystarczy. I tu mamy następnych testowych. <laughs>
Pomachaj do telewizji.
No.
Zresztą pomachaj.
Tu mamy następne radyjko. Trzeba coś nagrać, że coś robimy, kurde, po dłuższej przerwie.
No, jeszcze z jakiej anteny?
No.
Aktywacja terenowa, tak to wygląda. Okej, Mariuszu, SP3, Maria Adam Ludwik, tak, przepraszam, to dobrze odebrałem, a źle powiedziałem.
A ty gdzie tam chodzisz?
Ale już wszystko jest jak największym porządku.
<laughs>
SP3, Ewa Hanek, Dorota. No to fajny taki wypad, mimo że pogoda może niekoniecznie najsympatyczniejsza. Nie wiem, jak tam okolice Żagania z temperaturą, ale chyba się troszkę ochłodziło.
Gadałeś z nim? Nie. To on się dołączył.
Fajnie, Mariusz, dziękuję bardzo za miłe pierwsze chyba spotkanie. Także nie będę tam pewnie będzie.
Akcja druciarstwa. <laughs> Ale działa.
Ale teraz wędkę rozwinąłem, zobacz.
Akcja. Ożeż kurde, jaka wędka. Idziemy nagrać. Dla wszystkich tutaj. <laughs>
Ale dostroiła się.
O, no to fajnie. To może ja zrobię z twojego radia jakąś łączność.
Powiem ci, skrzynka daje radę.
No i dobrze.
Pozdrawiam, Stefan Paweł Trójka, Ewa Franciszek Dorota, Stefan Paweł 3, Maria Adam Ludwik, łamane przez P. Dziękuję, 7-3, pozdrawiam. A ja wołam dalej na częstotliwości stacja Stefan Paweł 3, Maria Adam Ludwik, łamane przez P, QRZ.
Ożeż kurna. Ty, ona ma tej wielkości co mój solarkon, który rozwija. <laughs> A to tylko wędka. I Piotruś będzie robił pozdrowienia. Zaraz.
Też cię pozdrawiamy, Boberek. <laughs>
Piąteczka, tak dosyć słabo i dużo szumów.
Powiedz, jak ty go odbierasz.
Ode mnie raport dla Ciebie 5-9, jest czytelnie, delikatne szumy, ale jest jak najbardziej czytelnie.
Stefan Quebec 3 Ewa. Zrozumiałem. Tu SP9 SMR, pozdrawiam.
No samo. I również pozdrawiam, 7-3.
Pozdrawiam również, 7-3 dla Ciebie.
Stefan Quebec 3, Dorota Natalia, łamane przez Paweł.
Stefan Paweł 3, Tadeusz Olga Tadeusz, Stefan Quebec 3, Dorota Natalia, łamane przez P. Tomek, no nie napisałem, a mogłem, tylko tu się tak dużo dzieje, ale za to filmy są nagrywane tam, że na filmach tam widać, z jakiej częstotliwości nawijamy. No ale ważne, że dokopałeś się w końcu. No to witam cię serdecznie. Właśnie to też rejestruję. Tutaj se siedzą, nawet mnie odsłuchują, co tu się dzieje. Także siedzimy sobie i robimy te testy, robimy jakieś łączności. Maniek trochę porobił łączności, pozapisywał, także teraz jest moja kolej. I co? I Tomek, dla ciebie, bardzo ładnie cię odbieram, tak modulacyjnie na piątkę, a sygnałowo 4,5 mi tu wychodzi. I ja nadaję 100 W z tego radia JAS FT891 i skrócony endfed. Akurat go testuję, bo będzie szedł do mnie na chatę. Proszę, Tomek, Stefan Paweł 3, Tadeusz Olga Tadeusz, Stefan Quebec 3, Dorota Natalia, łamane przez P.
No tak, powiem Ci tak, już raport mogę Ci powiedzieć, to jest 5859, tak to faluje. Modulacyjnie to piąteczka, także nie ma czego się doczepić, fajnie. No takiej łączności to powiem Ci już dawno nie mieliśmy, nawet jak robiłeś z bazy, to i tak trochę gorzej Cię słyszałem. Teraz jest naprawdę bardzo, bardzo fajna, fajna modulacja i czysta, nie ma żadnych, wiesz, zakłóceń, nie ma trzasków, nie ma niczego. Dobra, nie będę przeciągał, pozdrowienia dla Mańka i reszta ekipy. No może chyba, że się jeszcze z Mańkiem zaraz gdzieś tam złapię. Także trzymajcie się i udanej aktywacji.
Maniek, oddaję ci mikrofon, z Tomkiem zrób sobie łączność.
No, trzymajcie 73 dla Was.
Dobra, Tomek, to również trzymaj się, dzięki za łączność i Maniek przejmuje mikrofon po mnie. Proszę, Stefan Paweł 3, Maria Adam Ludwik.
Na częstotliwości Stefan Paweł Trójka, Maria Adam Ludwik, łamane przez P. Witam serdecznie, Stefan Paweł 3, Maria Adam Ludwik, Stefan Paweł 3, Tadeusz Olga Tadeusz. Maniek, dla Ciebie raporcik taki sam jak dla Darka, 5859, no także nic tu się nie zmienia, wszystko jest tak samo. No ciut może, powiem Ci, masz inną modulację, masz troszeczkę inaczej modulujecie. Ty masz bardziej taką basową modulację, Darek ma bardziej taką piszczącą, ale sygnałowo i modulacyjnie jest to samo.
Super, dziękuję za łączność. Stefan Paweł Trójka, Tadeusz Olga Tadeusz, tu Stefan Paweł 3, Maria Adam Ludwik.